Otwieramy dzisiaj komputer dużej mocy, jeden z największych, który pojawi się na liście Top pięćset, ale ma szczególną, szczególnie został nazwany. Został nazwany imieniem profesora Daniela Józefa Bema.
Klaster jest zbudowany z ponad siedemset dwudziestu węzłów połączonych siecią InfiniBand F D R-ową, czyli pięćdziesiąt sześć gigabitów. Jest to zrealizowane na przełącznikach Mellanoxa. Same węzły to są dwa sokety na Haswellach, dwunastorodzeniowcach sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć giga ramu, ponieważ węzły mamy przeróżne. Platforma Intelowa, oczywiście D D R cztery. Jeżeli chodzi o dyski, to brak jest dysków, system jest zupełnie bezdyskowy, dane zapisywane są na lastrze poprzez InfiniBand. Obecna instalacja to jest ponad sześćdziesiąt gigabajtów na sekundę. Głównie na macierzach D D N-owych jest to realizowane, jest szesnaście O S S-ów do tego. Oprócz tego z takich technikaliów to zajmuje dziesięć szaf. Architektura jest, w każdym dwa U są cztery serwery. Każde serwery można oczywiście serwisować osobno. Mają po dwa zasilacze, na jednym zasilaczu jesteśmy w stanie, w stanie cztery obsłużyć. Chłodzone są powietrzem, chłodzenie jest realizowane na podstawie wody lodowej. Woda lodowa o temperaturze trzynaście na siedemnaście, z tego co pamiętam. Łączna moc, która jest potrzebna do schłodzenia, to jest ponad dwieście pięćdziesiąt kilo. Chillery do wody lodowej są zamontowane na dachu. W całej instalacji wody lodowej jest ponad siedem ton płynu. Jest to woda z glikolem i woda z wymianą, dlatego że woda ma troszeczkę większą pojemność cieplną. Dzięki temu jesteśmy w stanie obsadzić w pojedynczym raku ponad trzydzieści kilo sprzętu, kilowatów sprzętu. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, użytkownicy mają własne oprogramowanie, własny kod, mamy pełną gamę kompilatorów.
Portlandy, Intele, M K L, to co jest użytkownikom potrzebne. Oprócz tego mamy dużo oprogramowania naukowego, począwszy od MATLABa, poprzez Gaussiana, Molcasa, Molpro, Mathematikę, R, Ansysa, Fluenta, Mechanicala. Mógłbym tu wymieniać dość długo, niestety z pamięci mi jest trudno to zrobić. Posiadamy w sumie większość oprogramowania H P C, które jest używane przez polską naukę. System operacyjny jest to Scientific Linux sześć, to jest de facto klon, no powiedzmy CentOSa, tak? Czy Red Hata, jakkolwiek byśmy tego nie nazwali. Jeżeli chodzi o wirtualizację, nie używamy wirtualizacji z powodu Z kilku powodów. Bardzo chcielibyśmy używać wirtualizacji, ale nie nadaje się ona jeszcze odpowiednio dla maszyn, czy nie należy dla maszyn, dla zadań, które są wielordzeniowe, używające M P I-a. Największą rzeczą, którą nam brakuje de facto, to jest możliwość robienia checkpointów na wielordzeniowych, znaczy na wielonodowych de facto zadaniach. Niestety ciągle technologia do tej pory nie, do, nie dorosła, jeżeli chodzi o możliwość checkpointowania.